Które były już otwierać karty McDonaldowe, które były już otwierane, ale bardzo polecam, bo są mega fajne i zostawcie łapkę w górę i subika, jak chcecie więcej takich openingów. Teraz je otwieramy. Zaraz się pokaże obrazek. W środku jest plakat z naklejkami, który jest niepotrzebny. Tak wygląda saszetka. Jak ma tu takie paseczki na dole i u góry, to znaczy, że to jest oryginalna saszetka z oryginalnymi kartami Pokémon. W McDonaldzie mają bardzo zawsze oryginalne karty Pokémon. A oto karta, kolejna karta, która jest zabezpieczona.
Tak. Kolejna karta.
Kolejna karta. I kolejna karta.
I kolejna karta.
Mega fajne dropy. Teraz trzeba to trochę pozbierać, więc możecie sobie patrzeć jeszcze raz.
Bardzo interesujące.
Można tak potwierdzić.
Co, Cynka, już możemy?
Jeszcze nie. Więc polecam do McDonalda i wziąć sobie Happy Meala, bo tam są karty Pokémon. Do widzenia, trzymajcie się i hejo.
No ale później babcia idzie do lekarza.
Otwierać karty